Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik z rabarbarem. Potrzebować będziemy kilogram rabarbaru. Rabarbar pokroiłam sobie na takie kawałeczki, opruszyłam cukrem, pół szklanki cukru i zapiekę go 20 minut w piekarniku w 180 stopniach. A tutaj mam formę 26 cm, wysmarowaną masłem i opruszoną mąką kokosową. Na sernik potrzebować będziemy kilogram sera, w moim przypadku jest to krajanka, pół szklanki śmietanki 30%, 3/4 szklanki cukru, 4 jajka, 3 łyżki mąki ziemniaczanej i 10 deko masła. Teraz wkładam do piekarnika rabarbar. Rabarbar już mam podpieczony. Teraz część przełożę do robota, a część zostawię na wierzch. I dołożę pozostałe składniki. Cukier, śmietankę, ser, jajka, mąkę i masło. I masę serową bardzo dokładnie. Masę serową już mam idealnie połączoną i teraz wlewamy do formy, a na wierzch ułożymy pozostały rabarbar. I sernik będziemy piekli godzinę czasu w 170 stopniach i sernik studzimy przy otwartych drzwiczkach.
I tak zrobię z pozostałym rabarbarem. Udekoruję sobie wierzch. I tak oto wygląda sernik z rabarbarem. Sernik pozostawiamy na drugi dzień, aby całkowicie ostygł. Ukroimy kawałeczek. Tak wygląda sernik z rabarbarem. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik z rabarbarem.